Złoże krzemienia to jest kilkanaście kilometrów długości. To wszędzie, gdzie te białe młoteczki, to jest krzemień pasiasty. Na zachodzie jest ta odmiana ciemna, im bardziej na wschód, tym jaśniejsza. Pod Ożarowem, w kamieniołomie Śródborze jest wydobywana taka odmiana, z której się właśnie robi biżuterię.
Do Natal.
Słucham?
Do Natal.
Tak, współcześnie można tam kupić te wszystkie szlifiernie, Śródborze konkretnie, bo w Ożarowie też jest wielki kamieniołom, a ten, w którym jest wydobywany krzemień, nazywa się Śródborze. I właśnie szlifiernie, jubilerzy i tak dalej, to wszyscy kupują właśnie w tamtym miejscu. A tu jeszcze jako ciekawostkę jeszcze mamy zaznaczone krzemienie czekoladowe, gdzie występują krzemień świeciechowski, taki w kropki dla odmiany. Tu jest hematyt, to inna historia, to jest...
Czarny taki, tak? Taki metaliczny.
No, to znaczy tak, po roztarciu na pyłek jest krwiście czerwony. Barwnik mineralny używany nawet przez neandertalczyków jeszcze. A tutaj jeszcze krzemień świeciechowski, mówiłem, ożarowski, tak wygląda, gościeradowski, trochę do niego podobny. Także tych krzemieni jest tu w okolicy sporo różnych.